Ceru. No i powiedziano nam, że cer może tworzyć plus trzeci lub plus czwarty stopień utlenienia o konkretnych barwach generalnie, tak? Roztwory soli ceru 4 można stosować do miareczkowania. Roztwory te otrzymuje się przez rozpuszczenie NH4 4 razy wzięte CeSO4 4 razy wzięte 2H2O, który dysocjuje całkowicie na odpowiednie jony. I substancją zalecaną do ustalenia dokładnej wartości stężenia molowego kationów C4+, czyli nastawienia miana roztworu, oznaczenie dokładne stężenia danego jonu to jest oznaczenie miana, to jest tlenek arsenu 3, czyli AS2O3. W wyniku reakcji pomiędzy C4+ a AS2O3 powstaje kwas arsenowy 5H3ASO4 i odbarwia się roztwór. W celu ustalenia stężenia molowego pewnej substancji organicznej przygotowano roztwór mianowany jonów ceru C4+ poprzez rozpuszczenie jakiejś masy dwuwodnego siarczanu 6 amonu ceru 4 w wodzie destylowanej i dopełnienie roztworu wodą do całkowitej objętości równej 1 decymetr sześcienny. Podczas nastawienia miana roztworu jonów ceru C4+ 200 ml tego roztworu przereagowało dokładnie z 1,790 g tlenku arsenu. No dobra, tego typu zadania to jest w ogóle takie zadanie klasyczne trochę, jeszcze takie jak ze starej matury, w starej w sensie z 2015 roku. Wieloetapowa jakaś tam reakcja, w której coś oznaczam i z tej ostatniej reakcji mogę wziąć coś, co mi potem przejdzie przez całe zadanie i dojdę do odpowiedzi, dojdę do tego, co pytają. W związku z tym takie zadania to robi się od końca. Tak? Czyli najpierw zapiszę reakcję końcową, czyli te pomiędzy jonami ceru 4 a tlenkiem arsenu 3. No to jak ta reakcja wygląda? No to jest C4+ plus AS2O3. No i słuchajcie, w tej reakcji AS2O3 zmienia się w H3ASO4, przy czym zmienia się stopień utlenienia z trójki na piątkę, czyli to jest reakcja utleniania jonów arsenu, czy tam w ogóle arsenu jako pierwiastka. Natomiast C4+ musi ulec redukcji, a jedyne, na co może ulec redukcji, to na C3+, prawda? No bo Cer ma tylko 2 stopnie utlenienia, więc tworzy mi się C3+. Dobra, no i musimy zapisać to równanie reakcji w sensie w formie, zakładam, że jonowej skróconej, w związku z tym musimy ją wyrównać po prostu redoksem. No to zapiszmy sobie równania połówkowe. C4+ daje C3+ i w związku z tym potrzebuję jednego elektronu i tyle. Natomiast dla arsenu będę miał AS2O3 Dające H3ASO4. No i traktuję to klasykiem, tak? Czyli robię wszystko to, co bym zwykle robił z każdym redoksem. Tu mam trzeci stopień utlenienia, a tu piąty. No i pierwsze co robię, bilans masowy. Bilansuję wszystkie atomy poza wodorem i tlenem, czyli kwas arsenowy 5 razy 2. Dobra, punkcik drugi. Bilansuję stopnie utlenienia. Tu mam 3 razy 2, czyli 6, a tutaj mam 2 razy 5, czyli 10. No to potrzebuję 4 elektronów, żeby zbilansować stopnie utlenienia. 4 elektrony po prawej. Teraz tak, po lewej mam 0 ładunek, po prawej mam minus 4. No to potrzebuję 4 H plusów. Dlaczego H plusów, a nie OH minusów na przykład? Dlatego, że powstaje mi kwas. No kwas nie mógłby powstać, gdybym miał środowisko zasadowe, dlatego bilansuję H plusami. Dobra, no i na koniec bilansuję wodę. Po prawej mam 2 razy 4, 8 wód, tu mam tylko 3. Oznacza to, że potrzebuję 5 cząsteczek wody po lewej stronie. Super, no i teraz pierwsza reakcja razy, druga razy. No pierwsza reakcja właściwie to tylko pierwsza reakcja razy 4, prawda? No bo w drugiej mam już 4 elektrony. Sumuję to. A właściwie nie muszę sumować, ja po prostu dopiszę do tej reakcji. Mam 4 przed cerem, do tego 4 H plusy, no i 5 wód po lewej. No i tylko tyle. To jest równanie reakcji, które przebiega w ogóle w tym roztworze. No i teraz tak, co my o nim wiemy? Wiemy, że odpowiednia ilość jonów ceru przereagowała dokładnie z 1,79 grama tlenku arsenu. No to w takim razie ja to sobie przesunę na dół troszkę, żebym mógł podpisać. Klasyczną stechiometrią. Pod tlenkiem arsenu wiem to, piszę to, co wiem z zadania, czyli 1,79 grama, a nad tlenkiem arsenu powinienem zapisać to, co wiem z reakcji z tą samą jednostką, czyli gramy. No to w takim razie masę molową tlenku arsenu. Tylko właśnie muszę sprawdzić, bo nie pamiętam, jaka jest masa arsenu. Sprawdziłem, że 198 gramów, czyli w takim razie nad tlenkiem arsenu 198 gramów, w sensie 198 gramów na mol, no w tym wypadku 198 gramów, bo mam 1 mol tego tlenku arsenu. Dobrze. I teraz, no to co muszę policzyć, moim zdaniem przynajmniej, to jony ceru, tak? Jaka ilość jonów ceru przereagowała mi z taką ilością As2O3? A zatem pod jonami ceru zapisuję X, a nad jonami ceru chyba najwygodniej będzie mi liczyć na molach, prawda? Dlatego zapisuję 4 mole. To co wiem z równania reakcji, czyli te 4 mole. X wychodzi 1,79 razy 4 na 198. Czyli, jak dobrze policzyłem, 0,0362 mola. I to jest liczba moli jonów ceru, które reagowały w tej reakcji z tlenkiem arsenu. Zobaczmy, co się z nimi stało. Tak naprawdę to te jony ceru to były w 200 ml, prawda? No a ja ich miałem na początku to 1 decymetr sześcienny. No to w takim razie ta liczba moli jonów ceru znajduje się w 0,2 decymetra sześciennego. To ciekawe, ile znajdowało się w jednym decymetrze sześciennym. No i przeliczam to. 1 razy 0,0362 podzielić na 0,2.
Wychodzi mi 0,18 mola. Mniej więcej oczywiście, 0,18 mola tego tlenku, nie tlenku arsenu, oczywiście tylko jonów ceru 4+. W jednym decymetrze sześciennym. No to teraz pytanie, musimy zapisać sobie dysocjację tego dużego związku, tego siarczanu 6-amonu ceru 4, dihydratu tego związku i sprawdzić, jaka masa, no bo o to nas pytają, tak? Jaką masę tego dwuwodnego siarczanu 6-amonu ceru 4 użyto do przygotowania tego roztworu. Znamy już liczbę moli jonów C4+, także to nie powinien być problem. Zobaczmy, to jest NH4 4 razy wzięte, C, SO4 chyba 4 razy wzięte, 2H2O. Sprawdzę, czy dobrze zapisałem. Tak, dobrze zapisałem. No i teraz co się dzieje w wyniku reakcji dysocjacji, czyli pod wpływem wody? No pod wpływem wody oczywiście całość mi się rozwala, tak? Czyli powstają mi 4 kationy amonowe, jon ceru C4+, do tego 4 aniony siarczanowe, no i wydziela mi się ta woda hydratacyjna. Teraz przechodzi do rozpuszczalnika ta woda. No i w związku z tym mam generalnie jony ceru. Może tak, ja głupio napisałem, bo pod nimi coś będę pisał przecież. No, przeniosę tutaj jednak. Teraz pod jonami ceru w takim razie powinienem zapisać no to 0,18 mola, które już wiem, że było tyle tych moli jonów ceru, nad jonami ceru 1 mol. No i w takim razie pod tym związkiem Z jako masę, a na górze powinien dać jego masę molową, tylko chwilkę trzeba, jakby troszkę trzeba się skupić, żeby przeliczyć tę masę faktycznie, ale chyba się da. Zaraz policzę i zobaczę, ile wyszło. Przeliczyłem, chyba wyszło 633 gramy na mol, czyli w sumie 633 gramy dla nas. No i liczę zeta, czyli masę tego związku. 0,18 razy 633 na 1, czyli po prostu 0,18 razy 633. I to jest 114,45 grama mola. W czym ja liczyłem? W gramach. 114,45 grama. I to jest odpowiedź. No, zadanie nie takie zaawansowane. Zwykle te zadania na maturze można było robić, jak się jest bardzo biegłym w tych zadaniach, jak nauczyciel na przykład, to można było je robić dwoma proporcjami. I tutaj nawet, no prawie dwoma, tak, no trzema zrobiliśmy, ale jest w miarę podobnie, więc to zadanie też jest takie jadalne.